Uśmiechajmy się, podawajmy sobie ręce, bo pandemia się zakończyła, więc te wszystkie rzeczy, co nam nie było wolno, więc nie można było się uśmiechać, bo były maseczki, więc i tak nikt nie widział, więc uśmiechajmy się, podajmy sobie ręce, bądźmy otwarci, gestykulujmy otwartymi dłońmi i nie napinajmy mięśni niepotrzebnie. To jest tak, jakbyśmy zapytali, jak grać na fortepianie i mielibyśmy to w trzech słowach powiedzieć. No trudno powiedzieć, no dobrze trzeba grać, nie? <laughs> No więc tak to się nie da tak w tak krótkiej formie.
Dzisiejsze wrażenia były super, naprawdę. Dużo fajnych informacji. W ogóle bardzo tak osobiście były przekazane wszystkie ten i dużo się nauczyliśmy. Zawsze miałem świadomość o tym wszystkim, także gestykulacja zawsze tam gdzieś była z tyłu w głowie, ale dzisiaj jeszcze raz zobaczyłem, jakie to w ogóle jest ważne w życiu i będzie to bardzo wspomagające do końca życia.
W zasadzie mógłbym powiedzieć, że student trzeciego wieku, ale nie do końca, ponieważ studia normalne, dzienne, także szaleję i usiłuję skończyć fortepian jazzowy, a czy tak się uda, no to jeden Pan Bóg raczy wiedzieć. No, powiem w ten sposób, że muzyka gdzieś tam zawsze była moją pasją, fortepian zawsze był taką, ciągle mi to gdzieś tam z tyłu głowy było. Pandemia spowodowała, że zacząłem mieć więcej czasu na to, żeby pomyśleć również o tym, oprócz mojej normalnej działalności pantomimicznej i dlatego jestem na razie na pierwszym roku, zobaczymy, jak pójdzie.